Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe M. Dzisiaj zagramy sobie w dwa nowe tryby, które wyszły do Match Masters, Rumble Mutation Lab oraz Mighty Mushrooms. Pamiętajcie o zostawieniu jeszcze łapeczki w górę oraz subskrypcji, jeżeli tego nie robicie, i zapraszam was na odcineczek. No to na pierwszej kolei zagramy sobie Match Rumble Mutation Lab. Wybierzmy sobie pociąga, perka, wybierzmy sobie Mini Clio i niech będzie, no niech będzie ten buscik. Dobra, i lecimy. I lecimy z tematem. O, tu już zobaczmy, co dostaniemy w Mutation Lab. Do pasowania wysadzą kolor. Okej, lecimy z tematem. Na czwóreczkę walimy, użyjmy sobie buścika. No dobra. Okej, co tutaj dalej mogę zrobić? O, zróbmy tutaj ekstra movika. Mamy od razu aktywacja naszego boosterka. I to lubię właśnie. <laughs> Leci dobrze jak na razie, dobrze się zaczyna. Dobra, możemy zrobić tutaj właśnie ekstra movika, zaktywujemy sobie boostera od razu. Ale tutaj dynamiczna akcja się dzieje, nie? Czekajcie, muszę się skupić teoretycznie teraz co zrobić, dobra. Zrobimy teraz tutaj aktywację na pewno boosterka. Pociąg jest właśnie spoko, bo widzicie, co on robi, nie? No i elegancko, i znowu mi się odnowił booster, nie? <laughs> A szkoda nie skorzystać, nie? Lecimy. <laughs> Dobrze to wygląda. W punktacji, jak widzimy, jesteśmy na razie pierwsi, jak na razie. Dobra, ekstra movika zrobimy w tym momencie tutaj. To kolejny ekstra movik wchodzi. Już mamy boosta zrobionego, ale czas mi się skończył, kurde, a dwie jeszcze nie wykorzystałem. No dobra. Klasyfikacja, zobaczmy. Na razie jestem pierwszy. No i tutaj odpadają. Pa, pa. Lecimy dalej. Ilu zostanie? Dobra, lecimy. Na razie skupię się na rundzie drugiej. To dostajemy teraz od Mutation Laba. Dopasowanie poziomu wysadza wiersz. Okej. Buścik. Na pierwszej kolejności na pewno pociśniemy. Teraz tutaj ekstra movik można zrobić. Elegancko, już booster <laughs> aktywowany znowu może być. To mi się podoba, to mi się podoba. <laughs> Dużo się dzieje i dużo jest akcji. Tu ekstra movik wykonujemy teraz. Buścik znowu aktywny jest. No i elegancko, i to lubię. Lecimy. Okej, mamy taki sposób. No dobra, dobra, co teraz mogę zrobić? Aktywujemy boosta na razie. Póki jest, to trzeba korzystać, nie? Jeszcze nie wykorzystałem skarba łóżka i gwiazdek, nie? Nie, może na razie tu zróbmy. Mamy ekstra movik był w sumie. Aktywacja.
Kurde, patrzę się teraz na wynik, to faktycznie jestem na razie pierwszy. O kurde, czas się kończy. Tutaj, w tym momencie, ekstra movik wleciał. Dobra, elegancko, samo się wszystko dzieje. No i koniec czasu. Jeszcze trzecia runda zostaje przed nami. A udało mi się przejść. Na razie, jak na razie jestem na pierwszym miejscu. Tak, na pierwszym miejscu. Dobra, finałowa runda.
Final round.
Fokus, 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 ale kliknij boosta, boosta, boosta na razie, boosta szybko. A, dobra, jeszcze Mutation Lab. Fioletowe ładują booster. O, spoko.
Booster ready.
Strasznie Mutation Lab daje tą różnorodność, nie? Jak widzicie. Gdzie tu mogę? Tutaj zróbmy gwiazdkę. W końcu wykorzystam perka. No i dobra. Co tutaj zrobić? Dobra, skarabouszka, perka i użyjmy sobie tutaj w tym miejscu. O, akurat skoczyło. Aktywacja boostera.
Booster ready.
Dobra. Tutaj zróbmy. Boosta. Boosta zaraz użyjemy.
Booster
Boosta, boosta, boosta. Jak to poleciało? Dobrze, boosta musimy użyć.
Booster ready.
Ale fokus, ale fokus. Kurde, jestem pierwszy na razie, dobra, nie skupiam się na razie tam, na razie tutaj ekstra movik mamy. Tutaj zróbmy teraz bounty. Okej, aktywacja na pewno, boostera musi polecieć. Tutaj. Mamy, o, samo wleciało. O kurde, przegonił mnie. Aktywacja szybko boostera. Nie wiem, czy zaliczy mi, o kurde, liczy, że zaliczy, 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 proszę. O kurde, zaliczyło, zaliczyło, o ja. Udało się. A, wygrałem. Wygrałem mecz Rumble. O kurde. Ej, dobrze. No i elegancko wygrałem Mutation Lab Rumble. <laughs> Dobrze, udało się. <laughs> Dobra, przechodzimy do drugiej części filmiku. No i dobra, i teraz zaczynamy trybik Mighty Mushrooms. Proszę bardzo, gramy. Tutaj oczywiście w tym trybie możecie wykorzystać trzykrotnie boosterka. Weźmy sobie tak, zmienimy trochę perka, weźmy sobie skarabeuszka. A tutaj jest w porządku to, co weźmiemy. Ok, jest ok. Małpkę weźmiemy, wykorzystamy dalej. Ja myślę, że tak, bo małpka dla mnie jest tak jakby naprawdę mocno OP. I zróbmy sobie razy 3. Razy 3, czyli dostaniecie więcej do wygranej tak naprawdę przy tym trybie teraz.
Your turn.
Próbujemy, próbujemy swoich własnych sił. Twoja kolej. Poddaje się? Czemu się poddaje? Robi tak i zróbmy tak.
Opponent's turn.
I co jest? Już się poddał oponent? Dlaczego? Ej, dlaczego? No to, no dobra, to był bardzo szybki mecz. No nie, no lecimy dalej, no nie zdążyłem wam pokazać.
Okej, dzięki. Dobra, jeszcze raz zagrajmy z tymi samymi boostami. Ale dlaczego tak, kurczę, uciekł szybko? O! Cześć, Anka. Podobna punktacja w ogóle była tutaj.
Round one. Your turn.
Więc spokojnie, moja kolej.
Extra move.
Mamy ekstra movie. I tu robimy taki coś. Nie, tak nie można. Dobra, i tutaj mamy grzybki, kurczę, ale nie wiem, czy tak. O nie, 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 trochę zrypałem, bo mogłem troszeczkę to inaczej zrobić, ale dobra, trudno.
Opponent's turn.
No właśnie, no właśnie. No ale no dobra. Bardzo ładny, bardzo ładny ruch.
Round two. Your turn. Booster ready.
Wykorzystajmy, może będzie łut szczęścia, że akurat trafi w tamto. No i zróbmy coś takiego. Majnek, turno. Ciśniemy w taki sposób. Mamy pełni.
Opponent's turn.
Ale kurczę, te multiplayery to i tak jeszcze, kurczę, no.
Extra move.
Widziałem już lepszy troszeczkę ruch, ale no trudno, no. Dobra, Maciek, musisz się rozbudzić, wykorzystywać teraz boosterki w takim razie. Ale i dało dobrze. Smoczek sobie tutaj zaraz ziewnie ogniem. Kurczę, no. 270. Majne turno. A nie, jeszcze nie. Teraz majne turno.
Final round. Your turn. Booster ready.
Myślę, że od razu, czy mogę zrobić gdzieś 4 ruchy? Nie, nie mogę nigdzie zrobić. Od razu wykorzystam boosterka, mamy to. Dobra, weźmy skrabołóżka. I tutaj. Tup, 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 tup. Mamy ekstra move'a.
Extra move.
Ty, ja jestem ślepy. Ja jestem ślepy. Masakra, masakra, ja jestem ślepy.
Opponent's turn.
<laughs> Może okulary założę. <laughs> Tutaj, co ja zrobiłem w ogóle. <laughs> Pokażę jej od razu. No i grzybka chyba rozbije, nie?
Extra move.
Tak. Bardzo ładny ruch.
Extra move.
<laughs> Ale fajnie się ułożyło wszystko. Ale trudno, no.
Dobra, co możemy jeszcze zrobić w tej rundzie? Muszę od razu zobaczyć. A, bo to już był koniec. O nie, no to ja już nic nie zrobię. <laughs> No cóż, no dobra, no była lepsza, good game, good game, good game. No i jak widzieliście w dzisiejszym odcinku niezbyt dobrze mi poszło, ale pamiętajcie o tym, że trzeba się dobrze bawić, nawet przegrywając. Ja się <laughs> bardzo dobrze bawiłem, było śmiesznie. I pamiętajcie, żeby skorzystać jeszcze z mojego linku, żeby ściągnąć giereczkę. Oczywiście trzymajcie się i do następnych odcineczków. Papatki.